No. Witam was znowuż. Cała ja. <laughs> Długo mnie nie było, nie? No cóż. Pracować trzeba. Pieniążki zarabiać. Czasu coraz to mniej. W związku z pracą. Ale od sierpnia wszystko się zmieni, tak więc sierpnia. Mamy dzisiaj 30. To jest 31. No nic. Co u mnie wszystko w porządku. Leci jakoś. Roboty pełno. Roboty pełno, mam teraz was długo na chwilę. Roboty pełno, czyli nie wychodzimy z Blendera. Wszyscy mają jedzenie, ale ty się wszędzie flexujesz. No flexuję się, no bo sobie robię różne rzeczy. To, co było kiedyś dostępne, czy dla ludzi gotowe gdzieś w gotowych modyfikacjach, ja kiedyś modyfikacje kupowałem, czy wiadomo, są dostępne gdzieś tam za darmo lub nie za darmo, lub nieważne jak. Ja sobie pewne rzeczy sam robię, czy sobie robię sam. Z takich nowości to teraz pracuję nad Scanią w budzie P, czyli w tej niskiej budzie do firmy Bojar. Do nas będzie to nasza taka startowa filmówka i Renatka już swoje, ten przeszczep ulep ze światłami od Scanii DAF-a. Tak, słyszałem, że to jest DAF. Skończy na razie żywot, jak się to nagrywa, dobrze się nagrywa. Skończy żywot nie na dysku, a wskoczy w to miejsce Scania w lepszym wydaniu, z takimi może bajerami, których wiele osób nie ma, chociażby rolety, które można regulować na różnych wysokościach, nie? Może to. O, są różne wysokości tych rolet i takie bajery. Tak samo będzie wysuwana szuflada i kładziony fotel, który jest tu, i kładziona tylna kanapa, która rzeczywiście nie powinna być, ale jest możliwość w Scanii P z dzienną kabiną do kupienia sobie kanapy, nie w tym kształcie, bo ten mod to jest, nie ma co ukrywać, jest to Nikola, natomiast Nikola zrobił z zewnątrz fajny mod, oczywiście, jest ok, jest prześwietlony, jest zbyt, zbyt świeci się, zbyt te opony się zbyt świecą i zderzaki są tak jakby wylano na to 2 litry plaku, czy zużyto 4 opakowania plaku, natomiast z zewnątrz jest ok, czysty model, ładny model, duża dbałość o szczegóły, jeżeli chodzi o kabinę, nie jest, Eugene się przy tym kryje, Eugene nadal jest kwadratowy, tak jak te pokrętła tutaj niestety nadal są kwadratowe. No ale tak jest ok. Natomiast no tu podstawowym błędem, jaki on zrobił, to jest kabina, która wnętrze czy interior, który posiadał to był z normalnej Scanii, zwykłej Scanii, standardowej Scanii, czyli pełna, czy może będzie widać, nie, jest wyprowadzona, czyli pełna wysokość kabiny. Tu są jeszcze standardowa wysokość kabiny, a założona jest kabina P, czyli ta niska kabina.
Robiłem to właściwie odwzorowując się na, patrząc na katalog, oryginalny katalog Scanii. Wiadomo, że jest tutaj trochę fuszery, no bo w normalnej Scanii jest opcja rolety jak najbardziej elektrycznej, przednia roleta elektryczna lub manualna, wtedy ona wskakuje w to miejsce, elektryczna jest schowana w to miejsce, ten głośniczek wyskakuje, że centrum multimedialne się chwali tu Scania. Infotainment Advanced, akurat powinien być premium, jest większe, co zrobię sam premium, bo nie chce mi się. Zmiana naklejki to jest 5 sekund, wiadomo, że tylko wystarczy to powiększyć i masz większy, mniejszy ekran, może być duży, tablet byle co. <clears throat> Co tam wstawimy? Ograniczeniem jest tylko jakość wyświetlanej mapy w tak dużym powiększeniu. Wszystkie iPody, pady, to nie wiem, jak oni tam robią tą mapę, ale to nie jest ważne. Roleta, no wysuwana jest tu standardowo na jakimś tam patyczku, czy na jakimś tam patyczku, na druciku, szkoła druciarstwa, ulepiarstwa. Nie, normalnie jest w tyły zmontowana roleta, która jest w Scanii, natomiast ja zrobiłem sobie własną roletę, czy można powiedzieć tam jakąś imitację tej rolety, że jest to schowane w środku, się to zawija i bla bla bla. No wygląda to w grze fajnie, nie wiem, czy mam to włączyć, czy nie włączyć, powiem, że się chwali, że filmy mają 50 minut, no mają. Co tu jeszcze takie nowości wjeżdża? No to wiadomo, że podzielony jest na przykład ten tunel środkowy, to są wycięte elementy, które imitują drzewo z chromem. Czy taka oklejka, czy odklejka, czy doklejka drewniana. Co jeszcze tu skoczy? Skoczy to na pewno otwierany schowek, który będzie to jeszcze ładnie skleić, by ten model tu ładnie się schował z tym wnętrzem, lub to można by tu trochę generalnie jeszcze, można by to próbować zaokrąglić, czy się uda. Zobaczę, bo to lepiej nieraz zrobić od początku skrzynkę, niż męczyć się z już gotowym modelem. Zobaczymy, czy da się coś zrobić. Nie będzie chciał współpracować, może nie będzie chciał współpracować, mam tych punktów za dużo. Ale no nie, nie da się. Potrafi tego zrobić, więc będzie kwadratowe. I tak nie ma znaczenia, to jest tylko wkładka, bo tu wiedzie stolik wysuwany. Tu wiedzie stolik wysuwany, więc będzie możliwość otwarcia, zamknięcia tego schowka. On w realu jest trochę inny ten schowek, ale nie podoba mi się taka jest taka płaska zaślepa. Wygląda to jak airbag, a tutaj jednak trochę tego na czas jazdy jest zamknę, żeby to tworzyło jakąś harmoniczną całość z tymi chromowanymi wstawkami, z tym drzewem tu na tym. Co, no wjechała Alcantara? Imitacja Alcantary z mapą podłoża, więc wygląda to fajnie w blenderze. Co prawda dziwne, że to się świeci się od dołu.
Jakaś jeszcze niedoróbka. Trzeba będzie to zamknąć. Świeci się to od dołu. Nie wiem dlaczego. W grze trochę się to za bardzo mieni, więc nie wiem, czy nie trzeba będzie jeszcze troszkę zmienić gęstości tej tekstury. Będzie ok. Tak, co więcej? Nic. Trzeba wyłączyć. Będzie ok, tam jeszcze parę takich drobnostek. Otwierana szuflada, no i tyle. No i tam potem wyprowadzi jeszcze te boki. W zasadzie te boki, jeżeli chodzi o standardową tą Scanię w tej wersji, no to jest taki trochę, tak powiem, pomieszane czy pomieszane, no może pomieszane. Natomiast widziałem oryginalne zdjęcia, to jest taka wersja dzienna, czyli nie ma tam zbyt wysokiej jakości tych wykończeń. To jest normalnie na wygięta, tylko jest pod sufitkę jest wygięta, tak jak nie wiem, czy to można pokazać tu. Akurat tu jest dosyć, jak już cztery płyty, no ale w oryginale jest to też wygięte tak jakby to, jak w Trabancie. Zrobiona UA i to jest cała kabina, nie? No, z takich bajerów, no nic więcej, co tu jeszcze wskoczyło w nowości, nic, no. Tam jeszcze do podświetlenia wskoczy. No i tyle, przypuszczam, że będzie to kabina do sprzedaży. Pójdzie ten interior do sprzedania. Tu jeszcze ewentualnie można by to trochę skrócić, natomiast jest to zrobione tak, bo kiedyś czytałem na forum STS, że nie da się odwzorować jeden do jednego kabiny zewnętrznej z kabiną wewnętrzną. Da się, tylko to jest kupa roboty. Trzeba po sobie po prostu kabinę zewnętrzną ustawić, przesunąć ją do połowy. Wtedy zrobi się nam jakiś rzut. Nie ma znaczenia jaki, czy dwie osie powstają lub z boku ustawić sobie rzeczywiście, żeby się pokryła szyba przednia drzwiami, bo tak jest, jeżeli dobrze model jest zrobiony, to jest naprawdę przyjemność pracy i wystarczy tylko trochę to skrócić. Tak więc to była oryginalna kabina, którą on zaimplementował, czyli zaimplementował. Przepraszam, kabina zewnętrzna, a kabina wewnętrzna są dwie różne rzeczy, są dwie różne kamery. Nie pokrywa się to, czasami się to lubi, jak jest przypisane wnętrze do widoku zewnętrznego, kiedy wnętrze jest zbyt duże względem kabiny, czy na przykład, tak jak mówię, kabina zewnętrzna to jest jedno, kabina wewnętrzna to jest drugie, kamery są dwie. Jeżeli ktoś przypisze widok zewnętrzny, czyli z zewnątrz ciężarówki, ciągnika siodłowego, tira, zestawu drogowego, przypisze widok zewnętrzny, kamerę eksterior do, czyli wkleję do kabiny kabinę wewnętrzną w takiej postaci, a ma fizycznie, oj, przeciąg się zrobił, a ma fizycznie dużą kabinę względem, duży interior względem małej kabiny, no to mu to wyskoczy poza, w grze wyskoczy mu to poza, Kabinę. Tam jeszcze jakieś Iveco się gdzieś znalazło. Jakieś Iveco gdzieś znalazło. No co tu się da zrobić? No, dobrze. No tam przeglądałem, jest ta mania. Znaczy się mania, to nie mania, no stawiają sobie ludziki. Stawiają sobie ludziki te Iveco. No trzeba dobrze trafić, no od HBB Store akurat jest. Ja akurat kupiłem od HBB Store, jest fajnie zrobione, to taki z dodatkami do niego. Mam kupione, więc te światła są naprawdę z dobrej jakości, ale są po internecie latają modyfikacje, które są bah, bah, straszne. No akurat to jest też od Nikoli, no spoko, wszystko fajnie. Faktem jest, że ten model, tak jak mówię, no jest to, są tu, no jest za duży połysk. Czyli trzeba go trochę zmatowić jeszcze. Jeżeli chodzi o lampy, są zrobione fajnie, jest ok, no trochę taki ten materiał tam jest też ciemny, ale jest w dużej jakości. Ktoś się ostatnio ze mną kłócił, że ten model może kiedyś był gdzieś tam po internecie, latał w bardzo słabej wersji, że on jest zniszczony, że jest słaby, że no mówię, no nie wiem, czy on jest taki słaby, bo naprawdę ta jakość tych wszystkich tutaj elementów, które ja widzę, to jest naprawdę wysoka jakość.
And you are listening to my Essential Mix right here on BBC.
Wysoka jakość tego, nie ma nigdzie załamań, chociażby przyjrzeć się temu kształtu tej lampy, <clears throat> czy chociażby tutaj tym załamaniom, <clears throat> przepraszam bardzo, załamaniom i jest to naprawdę fajnie zrobione, wklejone ładnie, uszczelki są, krawędzie są po prostu idealne. Ja lepszego moda oprócz Freda to na chwilę obecną nie widziałem i niech się nikt ze mną nie kłóci, że lampa jest też, jest głębiej zachowana, jest wszystko zachowane, jest załamanie światła, że AJO jest spieprzone. Ja mówię, co to jest AJO? Że jest wypalone, ale co ma być wypalone? Że się cienie robią, ale cienie są produkowane przez grę, przez system pogodowy, a nie... Czy jak idziesz do salonu i kupujesz samochód, to on już też już ma podpalenia czy przyciemnienia w tym miejscu? Nie. Samochód nie posiada. Nowy samochód nie posiada żadnych tutaj przyciemnień. To robi system gry. Nie znaczy, jeżeli ktoś nie ma w ogóle pojęcia, o co chodzi w AJO, w wypalaniu, to może ja się mylę, proszę mnie poprawić, lub czegoś nie rozumiem. Bo z tego, co się dowiedziałem z amerykańskiego forum, czy z amerykańskich filmów, wypalanie chodzi o to, że to co jest pod, na przykład dajmy na to, że wypalamy tą blachę, a na niej jest zamontowane lusterko i ono generuje jakiś cień, to ta blacha w tym miejscu może być ciemna, ale też nie jest tak do końca, ponieważ tak jak tłumaczę, Jeżeli idziesz do salonu czy do swojego samochodu, nieważne jak, to jeżeli ty zdejmiesz, dajmy na to, z drzwi, fizycznie zdejmiesz lusterko, to te drzwi pod tym lusterkiem mają taką samą fakturę, taką samą farbę jak drzwi normalnie koło klamki. Ten lakier jest taki sam. To jest tylko sztuczna imitacja, że tam się robi cień, ale po co to imitować, skoro od tego jest system cieni. Od tego system cieni, moment, tylko sobie przełączę, bo nie wiem, czy się coś tu się wszystko psuje. Dobrze, się nic nie psuje, jest wszystko w porządku. Skoro jest system cieni, który generuje nam padanie cieni w grze, to jest silnik gry. Więc po co zaciemniać elementy, czy psuć coś, co... Wiem, że to jest imitacja, że w jednym miejscu jest ciemniej, że w drugim jest jaśniej, ale coś tam chodzi. Tak więc... No tak, tu jeszcze nie ma wdanych lokatorów, więc się pojawia nam byle co gdzie. Problem jest innego typu. On jest troszkę za jasny i też ten system cieni. Tu są cienie nałożone wszędzie przeze mnie ręcznie, poprawione są cienie i niestety tak wyglądają cienie w grze. To jest takie sitko. Nie jest to trwały cień, tak jak jest na podłodze tutaj, czy na tym asfalcie położony cień. Chociaż to jest ta granica tego cienia jest rozgrzebana. Środek. No środek wygląda jak wygląda, obecnie mamy 40-36 FPS-ów. Fakt, że gramy w 2560 i 400 skalowanie, ale to się za niedługo zmieni, o czym się dowiecie w drugim filmiku. 2560 i na 400 ultra i bla bla bla. Tu jest zapięty, obecnie jest zapięty 980 GeForce, ale wskoczy w to miejsce, 1080. Tu obecnie jest zapięta 980 Ti. A za niedługo <laughs> tutaj wjedzie Aorus, wyjęty z tamtego komputera, a tam wskoczy niespodzianka, które się dowiecie w drugim filmie. Chwalić się. Każdy jest kowalem swojego losu. Skoro inni mogą, ja też mogę. Dobra, wracając do tego, no to mamy 39, zobaczymy, jak to wskoczy 1080, o ile nam skoczy do góry, jest 38, 37. Co, skoczmy sobie do serwisu na chwilę. Każdy pokaż, co tam w środku. Już pokażę, chciałem tylko wytłumaczyć, jak to wygląda od kuchni, zobaczycie, jak wygląda normalnie. Czy była taka modyfikacja z roletami? Nie wiem. Chyba Fred miał rolety, nie wiem, czy któreś tam miały te rolety, ale one były na stałe.
No niestety nas ogranicza moderów czy was użytkowników to, że to jest stabilne, stabilne wszystko, mniej więcej animacja jest tego, no ale nie masz tekstury, prawidłowo masz tekstury, bo ci ją wyjąłem. Tak więc jest raz, dwa. Tu muszę zamienić miejscami, że od góry powinno być jak najniżej. No i tu też są dwie pozycje, nie? Zamknięta, otwarta i zjechana na dół. Padają cienie, produkują się cienie, tak więc jest ok. Jeszcze jest schowek zamknięty, ale będzie z możliwością otwarcia. Leżanka też. No, szczerze muszę zastanowić, bo ta leżanka generalnie nie powinno jej tu być. Ale jest w opcji, że może być, tylko wtedy ta leżanka jest płaska do góry. W to miejsce. Wtedy fotel się teoretycznie, nie jestem pewien, nie jestem kierowcą, nie jestem producentem, powinien się teoretycznie albo położyć, bo się go przesuwa do przodu w całości i w to miejsce, w tym akurat w tej kabinie niskiej, czy małej, czy ten, ta przesunięta leżanka, tym wycięciem, że wtedy tu jest głowa i mamy tułów, natomiast nogi wchodzą za fotel kierowcy, jest możliwość przespania się tam, czy odbycia jakiejś pauzy. Tak więc to jest zamykane, otwierane. I z takich modeli, co jeszcze zrobiłem, to czyli jest otwierany, zamknięty schowek pod leżanką, bo tu w tym miejscu fabrycznie może być tu schowek, wiadomo, jeszcze jeden zrobiony. Czy <clears throat> tutaj są dwa, nie? Tu akurat jest jeden otwierany. W moim przypadku jest zamykany, tam jeszcze będzie otwierany schowek ze stolikiem, który jest na wyposażeniu. I tak właściwie co tych Scanii, to już więcej takich bajerów jeszcze nie mogę dołożyć, poprawić lustro, światło, tu ją pokleić. Tu ją pokleić, dobrze mi widać, dobrze mi widać. Tu ją pokleić i może jeszcze tu wjechać rozsuwane dwie rolety. Jedna jest taka rozpraszająca światło, druga jest zamykająca. Tą roletę, czyli no tu jeszcze będą do poprawy, cała góra jest. I tak właściwie to by było na tyle, bo tu więcej bajerów nie ma co wpychać. Tą teksturę jeszcze może wymienię na jakiś inny ten. Obić to trochę. No tu miał być wjechać też taka. No i to właśnie problem potem powstaje pomiędzy silnikiem gry a Blenderem. Bo w Blenderze to wygląda inaczej, w silniku gry to wygląda inaczej, w warsztacie wygląda to ok. Powiedzmy, że jest to ok. Natomiast już jak przyjdzie gra i renderowanie tego, to robi się takie, nie wiem, czy to widać, na tym widać dokładnie, jak się to mieni. Raz, że ten samochód cały czas tak jakby oddychał, czyli buja się góra-dół, nie wiem dlaczego. Zwłaszcza jak się włączy, dokładnie widać, jak się ta kabina buja. Ma takie możliwości, że faluje. Natomiast no jest to strasznie przesterowane. Nie wiem, czy to mam przez to, że mam włączony ten jeszcze tu u siebie. Spróbuję to wyłączyć, ale w 3, czy to coś w ogóle wam zmienił się wam obraz. Na wyjściu wyłączymy ten filtr.
Ale to zmienia faktu, no jest trochę lepiej, natomiast nadal to widać. No też to widzicie. Że to się jednak... Nie wiem dlaczego to się to buja. No i <clears throat> ta farba jest strasznie taka pokićkana, a co jest jeszcze bardziej, co wam zaraz jeszcze pokażę, akurat to jest to, że zamknięte to jest nic, bo światło i tak pada. Światło i tak pada gdzieś zaraz z boku, ale jest zaciemnione tak jak ma być zaciemnione. Co jest ciekawsze, poprawi się sytuacja, kiedy zmieni się pogoda na deszcz. Wtedy ta kabina wygląda jak ma wyglądać. Przełożyć sobie, bo tak jest 14:50, zobaczmy jeszcze jak na 15 może, czy zacznie padać.
2 hours non-stop
Jeszcze nie, ale już się zmieni się system pogodowy. Bo zbliża się deszcz.
This is the legendary Essential Mix.
Jest jeszcze gorzej.
And we're just getting warmed up this week with the multi-talented
Jest jeszcze gorzej. Skąd się bierze to światło?
Jon Hopkins.
Nie wiem, ale nagle się rozjaśniła kabina. Zaczyna padać.
You can follow a live track list
Widać ewidentnie, jak się ta kabina delikatnie już przyciemniła, ale teraz nagle zaczyna padać mi światło tu.
as we continue.
Ale skąd? Nie wiem, z tyłu, jak cień jest normalnie, na kabinę jest cień narzucony, przez to widać w Blenderze, jak sobie włączę pełny model, to jest cień narzucony wszędzie, tam gdzie ma być cień. Jest ten taki ciemnofioletowy, czy różowy, czy fioletowy, to jest cień. On jest wszędzie narzucony, więc nie ma opcji, żeby gdzieś prześwitywało. Jest cień narzucony tak, jak ma być zrobiony, jest otwarte okno. Nie wiem. Zaczął padać deszcz i mam w środku światło. Świeci nam żarówa. Przestaje mi się to podobać, bo nie da się naprawdę nic zrobić z tym. Chyba się godzina 18, żeby być trochę ciemniej w kabinie, ale i tak nie zmienia faktu, że to... Nie wiem, coś czytałem o tym, że gdzieś tam coś się... Z zewnątrz jest rzeczywiście pochmurno, a tutaj te tekstury są jakie są przejaśnione. No niby to też podświetlenie z dołu podchodzi. I to nie jest <clears throat> tylko na moim komputerze, że ja nie potrafię zrobić matów czy ustawić czegoś. Jeżeli ja coś widzę tu i też stosuję stąd ustawienia, więc jeżeli to tu w miarę jest widoczne, powinno być widoczne też i w grze. Nie, gra robi sobie całkiem co innego. Że matów nie umiem ustawić. No ale co ja mam ustawiać w matach czy w odbiciach, jeżeli mam wtyczki od SCS-a, które są na daną wersję gry podpisane i to mniej więcej tu wygląda, nie ma jakichś tam, są te gdzieś tam takie podbicia, ale system, że nie masz oświetlenia. Jak włączysz oświetlenie z SCS-a, to jest jeszcze gorzej. <clears throat> W Blenderze już w ogóle się wszystko rozjeżdża i jest albo w grze jest totalnie ciemno, to jeszcze przynajmniej teraz widać coś. Też jest już za ciemno tam.
Jeszcze można by environment trochę zjechać z tą jasnością. Zobaczę, to można by tą opcję. Nie wiem, czy czekacie na przejście. Pff, no tak. Tu można by ewentualnie w tym materiale jeszcze zjechać z environmentem na dół. To się nie świeciło gdzieś tam na 400, no bo próbować tego mata jeszcze poprawić. Jest całkiem co innego z environment tutaj z tych. No niestety to już potem takie są strojenia, zobaczyć, bo to wygląda inaczej, ale to jeszcze. To już nic. Zobaczymy tylko jeszcze. To mam obecnie 49 FPS, 48 miliard 112 czy 11 milionów 115 tysięcy trójkątów do obróbki. Na zewnątrz jest trochę mniej, no bo ten model już nie jest taki tak bardzo szczegółowy, tu jednak jest więcej tych bajerów. A więcej ma zżerają te... Nie, fotele nie, ale to coś zżerało tyle, nie wiem co. Fotele nie były aż tak bardzo szczegółowo robione. Ta leżanka może być, bo jest lekko zmarszczona, będzie jeszcze bardziej pomarszczona. Tam może być jedyny problem. No tak, nic. Działa sobie to. No i działamy. I to będzie taki model. Model na dzień dobry z zakupionymi dźwiękami do niego, jeżeli chodzi o silnik. Jeżeli chodzi o silnik, to jest tutaj. Dźwięki ma bardzo fajne, zarówno oryginalne były bardzo dobre. Trzeba go cofnąć tutaj do warsztatu. Do oryginalnych silnikach to jest bardzo proszę, oryginalny silnik fajnie chodzi. Od Z-Moda kupiłem. No tak, popieprzyłem się tam, wkleić z powrotem. Kupiłem też pakiet dźwięków do DC-13, więc no tu jest różnie, bo oglądałem konfigurator do Scanii i może być i DC-7, i DC-13 wsadzany silnik do tej kabiny. Tak więc nie jest to problem. To chciałem jeszcze zmienić te rolety na wyższe. Tak może zostać. Okay. Zobaczymy jak to, bo ten tłumienie. No jest ta opcja wyłącz ty. No i ta kabina się strasznie buja. Nie wiem dlaczego się ta kabina buja strasznie. Możemy ustawić sztywność jeszcze większą tej kabiny. Tędy sobie może ustawimy. A w dźwiękach jeszcze jest opcja wyłączenia tego pogłosu, ale jest wyłączony, tak czy nie? Hałas otwierany pogłosu jest wyłączony, włączony, wyłączony. Głosu środowiska nie może, to trzeba jeszcze wyłączyć. Tych pasów dźwiękowych. Ten pogłos w tej kabinie jest jakbym siedział w toj-toju.
Coś tu jest nie tak jeszcze z tymi oponami, bo ona ma za dużego kopa. Będzie burza. Przynajmniej u mnie. Przy zmianie, o. Znaczy się, to też nie jest tak, ona dosyć długa jest tak. I on jest pusty, nie? Więc finał jest taki. Już tu się gdzieś baguje jakaś kreska. A, widać malowania, no spoko. Pojawiają się, znikają. Zauważyłem, że przy zmianie biegu i skręcie tył wpada w poślizg, widać to ewidentnie. Teraz stracił przyczepność. Opa. A jednak ta kabina dalej taka jest. Drażni mnie to strasznie. A nie mam nic, żeby tu tak coś specjalnie tutaj zepsuć. No jest, coś tam będzie trzeba. Jeszcze będę musiał pogrzebać coś z tą kamerą, albo ta kamera, bo to tak no strasznie. Teraz skręca poza tym jak głupi. Na pewno poślizgu idzie, nie? W deszczu jest ciągły poślizg. 370 koni, a to... No nie wiem, coś tu jeszcze będę musiał pogrzebać, bo jest strasznie narwanie z tym. Także na klawiaturze gram, nie? Mimo że pad leży obok. A jest tylko 370 koni wsadzone, a on ma non-stop poślizg. Czy uślizg, można by powiedzieć. Strasznie to jest. No, zachowuje się to normalnie nierealnie. No ale to się inaczej wszystko zmieni, jak będę po zmianie karty graficznej. Zasiądę w końcu na chwilę do tej kabiny do mnie na SIMRIG. Opa. Lampa do wymiany. No i tyle. Widać ewidentnie, że to teraz jest lepiej, na przykład teraz tą teksturę widać, jak pada deszcz. Czyli na zewnątrz jest ciemniej, w środku jest jaśniej. Troszkę się to uspokoiło chyba, u was też to widać, tak, już nie jest taki nerwowa ta tekstura. Widać, że zmieniona tekstura na tym przodzie, miało być takie szczotkowane aluminium, ale ciężko jest taki efekt uzyskać, ponieważ tu jest dużo wielokątów i nakłady nałożenie.
No i tyle. Macie jeszcze dziurkę skleić, bo się światełko przebija. I tu jeszcze. I tyle, a tymczasem ja zabieram się do <clears throat> zmian. Do zmian w sprzęcie. No, będziemy wkładać teraz do tamtego kompa dziesiątkę, 3080 i będzie dobrze. Potaniało teraz te karty dużo, ale o tym od razu wam powiem na drugim filmiku. Tak więc z mojej strony tyle i zabieramy się za zmiany, jeżeli chodzi o wyposażenie stanowiska, bo ten sprzęt już się nagrał, tak więc zarobione jest i będziemy jechać z koksem. Za chwilę wracam z powrotem z drugim filmikiem. To sobie spauzujemy. Tam polecam zrobienie kawy, herbaty i będziemy oglądać, co znowu już tam ciekawego do mnie wiedzie, będziesz się chwalił. Nie wiem, czy się będę chwalił, będę stwierdzał fakty. I tyle w temacie. Gdzie tu jakaś pauza? Zaś mi myszka uciekła, nie? Standard. I niemontowane filmy.